Hej!
Brzmi jak kolega, który prosi, żeby dać sobie pograć na gitarze. <laughs> Nie umiejąc grać.
Nie sugerujesz, że ja nie umiem grać.
Przepraszam za kolegę, on to wiecznie by się tylko bawił. A my mamy tutaj oczywiście pracę do wykonania. Pracą tą jest nagranie odcinka lekkostronniczego. Powiem ci, nie wiem czy wiesz, że Ben Affleck wziął ślub z Jennifer Lopez i wyciekły zdjęcia e, zmęczonego Bena Afflecka na, podczas podróży poślubnej.
Z Jennifer Lopez. O, nagie? Nagie?
Ben Affleck jest człowiekiem tak zmęczonym życiem, że ja się z nim utożsamiam bardziej niż z kimkolwiek.
<laughs> Nie, to było, to było przecież to zdjęcie jego.
Stary.
<laughs>
To. Stary. Ben Affleck jest wiecznie tak w chuj zmęczony. Patrz na niego. Stary, on jest ci... On... <laughs> Stary.
A to on udaje teraz.
Jak? Przecież widać, że to jest przez paparazzi zrobione. A to nie jest udawane. Spa... Stary.
Ziewanie zaraźliwe.
Pa... Ale patrzysz na niego i chce ci się spać. Stary, ja na niego patrzę, ja się z nim... O, w ogóle to jest zdjęcie, to kocham. Jak ja na niego patrzę i to, a to jest już, to jest klucz, nie?
Nie, nie, to, to przed domem, to przed domem.
To jest w ogóle wszystko. To jest, to jest wszystko. W sensie ja...
<laughs> Nie, to tak.
Ja się tak często czuję jak Ben Affleck, że jedyne o czym marzę to wyjść na zewnątrz, zapalić papierosa i, i to jest tak, wiesz, znasz ten mem z ile jeszcze, nie? Ile jeszcze? Zapytaj ojca, tato. Codziennie zadaję sobie to pytanie.
Ja widziałem to.
To jest dokładnie to. To jest ile jeszcze? To jest ile jeszcze? Ile jeszcze mnie czeka, że ile jeszcze? I <laughs> ile jeszcze? Przysięgam, bo ja nigdy nie byłem fanem Bena Afflecka jako aktora, ale ja zaczynam być wielkim fanem Bena Afflecka jako człowieka.
Ale to, ale to, jak, ale, ale zdjęcie, ale zdjęcie, zdjęcie przez paparazzi robione, Karol.
Nie, nie, Włod, Włod, nie interesuje mnie w ogóle, nie.
Stary, wiesz jak, wiesz jak, ja, wiesz jak ja wyglądam, jak nikt nie patrzy?
Stary, jestem w stanie roz... Nie, swój pozna swego. Nie możesz mieć tak często takiego wyrazu twarzy, nie będąc po prostu w chuj ciągle zmęczonym.
A czym on jest tak zmęczony?
Nie wiem, ale...
Byciem mężem Jennifer Lopez?
Stary, to jest udawane. To!
Nie.
Popatrz na to <laughs> Jezus!
<laughs>
Piszcie w Google Ben Affleck tired.
No ale on jest Batmanem, stary, on nie może być zmęczony.
Był Batmanem i też jeszcze słabym. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć, że ja nigdy się z nikim nie utożsamiałem tak bardzo jak z Benem Affleckiem podczas...
Z Benem. A ze mną? A ze mną?
Nie.
A ze mną?
Nie, bo ty się za bardzo cieszysz z takich rzeczy, których ja nigdy w życiu nie potrafiłbym się cieszyć. Ja, ja jestem tym człowiekiem. To jestem ja.
Ja też tak. No.
Naprawdę, patrzyłeś na zdjęcie siewającego Bena Afflecka i stwierdziłeś, że ziewniesz?
Strasznie zaraźliwe to jest. Śmiech jest zaraźliwy. Stary, jak ja ziewam, to ludzie ziewają na pewno. Jak ja się śmieję, to ludzie się śmieją. Haha.
Ja mam rzecz tak mało L S-ową, ale chciałem bardzo o tym powiedzieć, bo to jest, uważam, super rzecz i myślę, że kilku osobom się spodoba. Pewnie kojarzycie e, magazyn The... O, możesz w ogóle iść. E, nie, i tak cię to nie będzie interesowało. Pewnie kojarzycie, część z was być może magazyn The Atlantic. To jest magazyn wydawany, moi drodzy, Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku. I teraz uwaga, co jest najlepsze. The Atlantic scyfryzował całe swoje archiwum. sto sześćdziesiąt pięć lat wydań tego magazynu, ponieważ to jest magazyn, który nie pisał tylko o Stanach Zjednoczonych, choć oczywiście pisał głównie o Stanach Zjednoczonych. To jest magazyn, który, który opisywał sprawy międzynarodowe, pojawia się tam Polska. Macie dostęp do repozytorium wiedzy stu sześćdziesięciopięcioletniej i na przykład jak sobie wpiszecie w szukajce Piłsudski, widzicie, że na przykład pojawia się w artykule z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Piłsudski.
Możecie przeczytać coś tak zajebiście starego i teraz co jest najlepsze, oczywiście jest to y, często zabramkowane za paywallem, ale ten paywall bardzo łatwo da się obejść, wchodząc w tryb y, readera w przeglądarce i się wtedy wyświetla, więc nie oszukuję, nie, nie instaluję lewego oprogramowania.
O, no to oszukujesz.
Zajebiste, jeżeli chcecie sobie sprawdzić the atlantic kropka com, uh, the atlantic kropka com ukośnik archive.
Nie no, fajne, ciekawe.
Ale naprawdę wow, sto sześćdziesiąt pięć lat.
Ciekawe. A to, to w ten sposób przeczytałeś jeszcze, powtórz.
E, ja czytałem teraz artykuł, już ci pokazuję, Why Americans Hate Media, tylko z czterdzieści dwie minuty czytania, jest strasznie długi. To w ogóle to jest też piękne, bo to... W sensie, dlaczego w ogóle o tym Atlantic mówię? Bo pewne rzeczy się nie zmieniają, choć nam się wydaje, że żyjemy w świecie nowych problemów, że w ogóle wszystko jest inaczej niż jak nasi rodzice żyli. Ale niektóre rzeczy się nie zmieniły, na przykład, nie wiem, narzekanie na media, że media to się spsiły, już nigdy nie będą dobre, już nigdy nie będą takie, jak kiedyś były. I tutaj można sobie przeczytać właśnie na przykład, jak w dziewięćdziesiątym czwartym roku, prawie trzydzieści lat temu, patrzono na to, że teraz media są już nie takie, że dziennikarze nie potrafią zadawać dobrych pytań, że normalni ludzie jak zadają pytania politykom, to dużo lepiej trafiają, bo pytają o to, co ich faktycznie ich dotyczy, a nie o jakieś idee i gry polityczne.
Mhm.
To bardzo fajnie osadza w takim kontekście rzeczywistości, że to, że my się teraz mierzymy z jakimiś właśnie e, problemami, to już było i ktoś to opisał. I jak to ktoś opisał, to można zobaczyć na przykład, jak to się to potoczy, albo przynajmniej mieć rozeznanie, w którą stronę to może pójść. Także polecam The Atlantic Archive.
No widzisz, <clears throat> jednak się ciekawe rzeczy w lesie pojawiają. Z innych ciekawych rzeczy, duża i znana sieć sklepów omija zakaz handlu w niedzielę. W placówkach otwierane są kluby czytelnika. O, idealnie! Idealnie.
<laughs> Można przyjść z The Atlantic?
Właściciele sklepów nie poddają się, cały czas szukają nowych sposobów na otwarcie do swoich placówek w niedzielę niehandlowe, jak donosi w portal wiadomości handlowe kropka p l. Część placówek franczyzowych sieci Carrefour, Carrefour zostało przekształconych w kluby czytelnika.
Jeszcze raz?
Za złamanie zakazu handlu w niedzielę grozi od tysiąca do stu tysięcy złotych kary. Jak wyjaśniono, status klubu czytelnika, przynajmniej w teorii, ma sprawić, że w placówce w niedzielę można szer- może pracować szeregowy pracownik, a nie tylko właściciel sklepu. Carrefour Polska nigdy nie ingeruje w decyzje niezależnych przedsiębiorców, nie stymulujemy i nie zachęcamy naszych partnerów biznesowych do korzystania z alternatyw.
A czyli Carrefour jest franczyzą też?
Nie wiedziałem. Każdy przedsiębiorca, który próbuje obchodzić przepisy, może spodziewać się kontroli P I P, Państwowego Instytutu Pracy?
Pip.
Państwowa Inspekcja Pracy, właśnie. Państwowa Inspekcja Pracy.
Inspekcja pracy.
Pip. Też tak masz, jak pijesz wodę?
Jak?
No, że wiesz.
A w ogóle założyłeś moją fryzurę?
No, jesteś samurajem, albo przynajmniej masz jakiś indie zespół. Albo przynajmniej jesteś baristą.
Okej, okej, okej.
All right, all right, all right.
Angola. Odkryto największy różowy diament od trzystu lat. W Angoli odkryto różowy diament o wadze stu siedemdziesięciu karatów, który został uznany za największego typu kamień wydobyty w kraju w ciągu ostatnich trzystu lat.
A tutaj.
<laughs> Chcesz usłyszeć coś śmiesznego?
No.
<laughs> Eee...
No. Super.
Znowu zapomnieliśmy przeczytać książki Remigiusza Mroza wczoraj. Nazwany różą Lulo. Diament został znaleziony w kopalni Lulo.
Znaleziony, wykopany i wiele osób umarło, żeby go wykopać.
W kopalni Lulo w przeszłości wydobyto już dwa swego <laughs> czasu, co, co, czasu największe diamenty.
No przecież te kopalnie diamentów w Afryce to jest jakieś, to jest przecież jakieś totalne wyrobnictwo, no pronto.
Dramat?
A ty widziałeś, jak Angola jest wielka? Milion dwieście czterdzieści sześć tysięcy siedemset kilometrów kwadratowych.
I dwadzieścia osiem milionów ludzi.
Wow.
Ten rekordowy i wspaniały różowy diament wydobyty w Lulo ukazuje Angolę jako wciąż ważnego gracza na światowej scenie wydobycia diamentów i podkreśla potencjał i korzyści płynące z zaangażowania inwestycji w nasz rozwijający się przemysł ich wydobycia, skomentował Diamantino.
Bez kitu. Co, bo na waszej ziemi był jakiś kamień?
Stary gość ma na imię Diamantino.
Przestańcie. <laughs> Ciekawe czemu.
To jest jego imię, Diamantino.
Jak wygląda w ogóle Luanda?
Azevado. Angolski minister zasobów mineralnych. Gość ma na imię Diamantino. <laughs> Zasobów mineralnych.
Okej, typowe afrykańskie miasto.
A ja ci powiem, o ile kosztują bilety na Bruce'a Springsteena.
Eee... Wiem, widziałem to i bardzo się cieszę, że ja kupiłem taniej.
pięć tysięcy dolarów, stary. <laughs> W każdym razie Ticketmaster, Ticketmaster, ten, ten sam Ticketmaster, z którym to się procesował zespół Pearl Jam.
Ja, i za który ja, przez który ja kupiłem również bilety.
No, ale to nie, nie, nie ten inny Ticketmaster, tylko ten sam, z którym Pearl Jam się procesował, e, że bilety są za drogie.
A o co mieli problem?
All the members of Pearl Jam remember what it's like to be young and not have a lot of money. Many Pearl Jam fans are teenagers who do not have the money to pay thirty dollars or more that it's often charged for tickets today. It is well known in our industry that some portion of the service charges Ticketmaster collects on its sale of tickets is distributed back to the promoters and the venues. It is this incestuous relationship and the lack of any national competition for Ticketmaster that has created the situation we're dealing with today.
Właśnie tak, i to w, w ferworze tej batalii procesowej stwierdzili, że oni sobie sami zorganizują koncert bez Ticketmastera i to była wielka klapa.
No co ty?
I okazuje się, że ten Ticketmaster, mimo że jest drogi, to może jednak działa.
No.
W sensie, wiesz, że tam były problemy jakieś logistyczne, żeby tam gdzieś na tym polu, yy, żeby ludzie przyszli, żeby...
O, okej. Ale to nie był, rozumiem, ten koncert na, co, taki tragiczny, <laughs> nie?
Nie, nie, to to było w Skandynawii, nie.
Okej, uff.
No i przegrali. Sędzia tam stwierdził, że Ticketmaster ma prawo jakby ustalać chyba takie swoje ceny, czy coś takiego.
Okej. O.
Tak działa wolny rynek.
W każdym razie Ticketmaster twierdzi, że wcale nie wszystkie bilety kosztowały pięć tysięcy dolarów. pięć tysięcy dolarów za sztukę. Tylko jedenaście procent biletów poszło po tej cenie ogromnej, pięć tysięcy.
Ale to i tak, że to poszło.
To prawda. A większość, pięćdziesiąt sześć procent sprzedaje się za mniej niż dwieście dolarów.
Okej, okej.
Znaczy wiesz, no może to jest tak, że biznes, może to jest tak, że biznes jest biznes, póki się miejsca wyprzedają wszystkie, no to przecież
No dużo. Nie wiem, dwieście baksów to jest dużo za koncert. No tak, ale nie, no wiadomo, że oni to ustalili jakoś bazując na tym, co Wiedzieli, że ludzie będą chcieli kupić. Bruce Springsteen jest też artystą, który się cenił zawsze.
Ticketmaster...
On zawsze miał drogi bilet na koncert. Eee, tak.
Z innych ciekawych informacji, mało, mało fajnych takich.
O, co się stało?
E, brak węgla przywróci naukę online. Z powodu nienagrzanych klas będzie można zamknąć szkołę. E, no, nie tylko zbyt niska temperatura zewnętrzna, ale także w pomieszczeniach szkolnych uzasadni zamknięcie placówki i przejście na naukę zdalną.
What?
Od września bieżącego roku katalog sytuacji, w których jest to możliwe, zostanie rozszerzony sytuacja, gdy w klasach będzie za zimno. Dotąd zamknięcie szkoły czy przedszkola było możliwe między innymi ze względu na sytuację epidemiczną.
Wow. Jezus.
Jeżeli szkoła...
Znaczy chciałem powiedzieć, że jeżeli cokolwiek ma świadczyć o tym, że cofamy się do kraju bloku wschodniego, to są właśnie takie newsy. Jak możemy się nazywać krajem, jeżeli w ogóle jest widmo niedogrzania klas w szkole? Nie może, nie, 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 nie ma wojny u nas, nie ma wojny, jak może...
Stara, jest wojna. Jest wojna za, za drzwiami. Jest za drzwiami.
W Niemczech też jest, Niemcy też są obok wojny. Jaki to ma związek? Mamy tak niegospodarnych k***a ludzi, żeby nie dogrzać w klasie, w szkole dzieciom? Przez lata słuchamy newsów o tym, że dzieci chodzą niedożywione do szkoły. To jest jedno, z tym trzeba walczyć.
Prac...
Trzeba robić jakieś po prostu zbiórki, surki.
Karol, rzecznik rządu Piotr Müller, pytany o ewentualne zamykanie szkół, jeśli zabraknie węgla do ogrzewania, powiedział: pracujemy nad pewnymi rozwiązaniami w zakresie ciepła.
Kuźwa, jak tak można? Aaaa. Pierdalaj.
Ale pracujemy nad, ale pracujemy nad pewnego rodzaju rozwiązaniami w zakresie ciepła.
Jak to jest możliwe?
Pewne, pewnymi rozwiązaniami w zakresie...
Jak tak można?
Węgla ma być nadmiar. Chcę, żeby było więcej węgla, niż jest potrzebne nawet na surową zimę. Nawet na srogą zimę. Węgiel się nie zmarnuje, wystarczy nawet na kolejny sezon.
Ty mówisz o twoich dzieciach, teoretycznie, ale może nawet nie, że pójdą do szkoły, nie będzie szkoły, bo szkoła nie miała pieniędzy na to, żeby ogrzać, ogrzać klasę.
Ale, ale...
Czy ty w ogóle ty mieści się to w głowie?
No, powiedział, pracujemy nad pewnymi rozwiązaniami w zakresie ciepła systemowego, ale też część rozwiązań, które skierowaliśmy do szeroko rozumianego sektora energetycznego, dotyczy właśnie takich miejsc jak szkoły i szpitali.
Ja wiem. Ja wiem.
Nie widzę takiego, on nie widzi takiego ryzyka.
Ja wiem, że on nie widzi takiego ryzyka. Ale tak samo jak Sasin nie widział ryzyka i mówił, że węgla mamy na dwieście lat, a potem w mailach niejawnych do Morawieckiego pisał o tym, że musimy na rympał kupować szybko węgiel. I wiesz, sko- wiesz skąd jest sprowadzany węgiel do Polski?
Z południowych krajów jest sprowadzany z Afryki ten węgiel, o którym mówił premier. Południowe kraje Ameryki chociażby.
Ale to pan mówił Afryka czy Ameryka? Przed chwilą pan mówił Afryka.
Ameryka.
Wigilię we wiosce!
Filip pisze. <laughs> Spotkałem Karola na Openerze i teraz żałuję.
O!
Strasznie się śmiałem, jak czytałem tego maila.
No to ja przeczytam. Cześć Wodejkę Karol, cześć Filip.
Czekaj, powiększę ci... Nie, poczekaj. Powiększę ci font.
Cześć Filipie.
Powiększę ci font.
Ostatnio wróciłem do oglądania jedynego obiektywnego, jednak opiniotwórczego L S-a.
Prawda.
Przypomniało mi to jednak będąc na Openerze dwa dwanaście. Spotkałem Karola.
Czyli dawno temu. dziesięć lat temu.
O, dziesięć lat temu, wow. No, też pewnie na nim byłem.
Tak.
Pamiętam, jakby to było wczoraj. Redaktor Paciorek, który, który jednym gestem usunął Wrocław z Polski, ale ludzie to pamiętają.
A nie, nie było cię, zobaczysz.
Korzystał właśnie z mobilnych umywalek.
Następnie swoje sprężyste kroki, napędzane, jakoś dziesięć lat pamięta, napędzane miłością do karpia, skierował nieświadomie w stronę moją, myśląc, że nikt nawet kapelusza z głowy nie ściągnie, nikomu brew nie zadrży, a że to ten oto opiniotwórczy głos pokolenia przejdzie niezauważony. Ładnie napisane.
Chyba nie myślałem.
Płonne były to nadzieje, bardzo ładnie napisane, bo wtedy ja cały na pijano podszedłem, wydzierając się na cały głos. Eee, Karol! Zatrzymałeś się, powiedziałeś, że spoko, że jesteśmy, że Bon Iver był super, a to faktycznie wtedy nie było.
Mhm.
A ja wtedy przerwałem i zapytałem, a gdzie Włod? <laughs> Jaką...
Jeszcze raz zrób to pijanym głosem.
A gdzie Włod?
Tak.
A jaką klasą i stylem trzeba było się wykazać, żeby bez obrzydzenia dla tej ludzkiej zwłoki odpowiedzieć, a nie wiem, gdzieś pojechał z Moniką. Pożegnaliśmy się, trud Karola skończon. Karol, przepraszam, że złapałem cię wtedy przy wychodzeniu z stoja. Strasznie mi teraz głupio, ale ja na swoją obronę mogę powiedzieć, że w moim dwudziestoletnim umyśle to był dobry plan.
To dobry plan.
Miałem szybkie trzy sekundy na przeanalizowanie. Na znak naszej dziesiątej rocznicy bardzo chciałem przeprosić za swoje zachowanie. Pamiętasz to w ogóle?
Przyjmuję. Nie, ja no coś ty.
I powiedzieć, że karma dojechała mnie następnego dnia. Z tego miejsca powiem tylko gówniarzu zasrany zajebany, który dziesięć lat temu ukradłeś mi iPhone'a cztery. Wiedz, że wiem, gdzie k***a mieszkasz, że cię znajdę? Z czego to?
No, widocznie mu ukradli iPhone'a.
A, jeszcze raz przepraszam, pozdrawiam również redaktora Markowicza. Filip, pozdrawiam cię serdecznie.
Filip, piękny mail, e, przeprosiny przyjęte, nie pamiętam ani sekundy tego spotkania.
Ma...
Karol pisze, siema. Włod, ja już bym wolał całkowicie dźwięk wyłączyć i tylko czytać napisy zamiast puszczać dźwięk z projektora, jest przecież autodeskrypcja.
Wiem.
To jest gówno prawda.
To nie jest taki dźwięk.
To nie o tym jest, to nie jest meritum tego maila. Dasz mi go przeczytać? To jest gówno prawda, że sąsiadom będzie prze- przeszkadzać, jak jest dobry dźwięk. Od kiedy mam lepszy sprzęt, to słucham na niższej głośności, bo wcześniej sprawiało mi przyjemność, jak głośno jechało, a teraz sama jakość daje mi taką frajdę, że nie potrzebuję rozkręcać na maksa.
No nie no, że, że dobre audio jest ważne, tak?
No tak, i też dla ciebie poprawiającego mikrofon cały czas. Bo, bo my, my nie, bo my cię nie krytykujemy z widzami. Ja naprawdę czasem próbuję zrozumieć, bo ty stoisz w ogromnym rozkroku pomiędzy ważne jest dobre audio, ładna kompresja, żeby świetnie brzmiało i słuchanie z gówna.
Mm.
No bo głośniczek w projektorze, Włod, choćby nie wiadomo co, to nie może być dobry dźwięk.
Nie słyszę, nie, nie, to nie jest złego głośniczek w projektorze.
To jest, to jest co najwyżej akceptowalny.
Jest okej. Jest akceptowalny.
No właśnie.
Ale nie jest, to nie jest taki jak z Ben, to nie jest taki, to nie jest taki jak z Benku, taki, że jest tylko płaski i tak dalej.
Ale nie, sto, nie wstajesz z łóżka i nie poprawiasz go co chwilę.
Naprawdę całkiem nieźle brzmi. Jakbym też usłyszał kogoś, że ogląda film z głośniczka w projektorze i bym sobie wyobraził, że to jest taki głośniczek, jak już słyszałem tysiące w projektorze, no czy tysiące, kilka w projektorze, <laughs> to bym powiedział faktycznie, jak pier- ja pierdzielę, jak można słuchać czegoś takiego, to, to w ogóle nic nie brzmi.
Mhm. Czekaj, tu...
To już z telefonu lepiej brzmi. Ale tam jest spoko głośnik.
Dobrze.
Mogę ci puścić za chwilę.
Nie chcę. Słuchajcie, i ostatni mail, i to jest mail ratunkowy. Lekko stronniczy pasażer z nocnego autobusu. Tak jest podpisana osoba, jest to mężczyzna. Dzień dobry, Karolu. Drugi raz Włodku pierwszy w mailach. Było parę fajnych historii o tym, jak L S jest obecny w znajomościach. Dziś jednak chciałbym pokazać wam drugą stronę medalu zły i niedobry ja. Wracam sobie z pracy. Zmęczony. W środku nocy, po przesiadce z jednego nocnego autobusu na drugi. Wszystko odbywa się typowym scenariuszem aż do momentu, w którym zauważyłem w odbiciu szyby, że pewna dziewczyna przede mną ogląda pewien program.
Wiem, o jaki program chodzi.
Ten z Ropczycami, Leszczyną, Wrocławiem za granicą, B M W, Kuro, hrabią Potockim, wyjętą za szybko kartą, na pewno kojarzycie.
Dokładnie. Toż to L S. Ja kojarzę.
Wracając. Mimo świadomości, że zagadywanie o wpół do pierwszej jest dość ryzykownym pomysłem, uznałem, że warto spróbować pogadać te parę przystanków o L S-ie.
Mm. Ja bym creepy trochę.
W taki sposób przesiadłem się i zwracam się po raz pierwszy.
Jednak.
Nic. Zwracam się po raz drugi. W odpowiedzi dostaję jedynie zlewkowe nie chcę rozmawiać, nawet bez zdjęcia słuchawek.
What?
Tu odpuściłem, bo widziałem, że i tak nie zostanę wysłuchany. Rozmowa wyszła? Nie. Czy żałuję próby? Też nie. Na koniec chciałem pozdrowić bohaterkę wydarzeń, która na bank to ogląda. Wierzę, że wróciłaś bezpiecznie do domu, ale minusa ode mnie za zignorowanie i tak masz.
<laughs> Jaki mail?
Late, late night story, no.
Jaki mail?
Late night story, stary.
Znaczy, w pół do pierwszej może też nie chciałby rozmawiać.
Nie, a ja się nie dziwię, ale ja też rozumiem, że on podszedł.
Ja bym się bał trochę.
Ja rozumiem to, że dziewczyna nie chciała gadać z obcym typem o wpół do pierwszej, ale ja też rozumiem, że on zobaczył, bo ona nie widziała, czemu, ona nie widziała, czemu on z nią...
No, w pół do pierwszej. Może, mo, dokładnie, może musiał od razu powiedzieć, a oglądasz L S-a.
Dokładnie.
I to myślę, żeby roz, rozładowało atmosferę.
Może, ale może nie, ale może nie, co nie rozumiem.
A jakby rzucił jakiś taki inside joke, żeby ona jakby skumała.
Jaki na przykład? Hej, ty też masz paszport Potockiego? Ale nie, bo ty od razu zakładasz, że oni mieliby nagle zostać parą.
No, ale...
On chciał tylko zagadać. Nie wiemy, czy on chciał zagadać.
A w jakim celu chciał zagadać?
Wy nawet nie wiecie, jak Włodowi chodzą nogi pod stołem. Bo on tak powiedział, a, a, a w jakim celu chciał zagadać, zagadać jego nogi tak od razu? Cyk, cyk. Dobrze, drodzy Państwo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam doskonałego weekendu, poznawajcie się, paszcie się, bawcie się dobrze, a my spotkamy się w poniedziałek. Do tego czasu musicie być. Dasz radę. <laughs>
Lekko.
Stronniczy.
Ladies and gentlemen, the weekend.